Dobra, możemy zaczynać. Cześć, witam wszystkich serdecznie. Szymon z nami po raz chyba siódmy albo ósmy, straciłem rachubę. Chodź założymy nowy kanał albo zrobimy sobie, tem- nazwiemy sobie podcast, nie wiem, Gówno burza w internecie, bo
To wcale nie jest zły pomysł.
no, bo dzisiaj mamy faktycznie taki dosyć burzliwy temat, dosyć też aktualny temat, mianowicie będziemy mówić o aborcji, czyli co tutaj takiego się dzieje. Chcemy tutaj też małą debatę z wami tutaj jakby w komentarzach was zachęcić do małej debaty, oczywiście w miarę kulturalnej, na tyle ile to możliwe, bo wiem, że dla niektórych jest to bardzo, bardzo emocjonujący temat i w sumie słusznie, bo to nie jest taki temat, który warto bagatelizować.
Mhm.
Natomiast no, aktualnie ten temat się zrobił dosyć głośny ponownie. Wiadomo z, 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 znaczy wiadomo z jakich przyczyn. Też niektórzy twierdzą, że rząd aktualny rzuca ten temat, że tak powiem, na tacę właśnie, ponieważ nie można robić różnego rodzaju protestów, trzeba siedzieć w chacie, więc trzeba tak... Ja słyszałem dobrą wypowiedź pana Mentzena, który jakby obronił ten aktualny rząd, że no musieli to zrobić, nie mieli innej opcji.
Mhm.
Natomiast też o dziwo miałem pewną niezgodność z tym, co powiedział, ponieważ wypowiedział się do, odnośnie tego tematu i moim zdaniem nie wypowiedział się zbyt precyzyjnie, aby można, aby mógł się z nim zgodzić, bo nie wiem, jaki jest dokładnie jego, jego pogląd, mianowicie mniej więcej wiem, jaki jest twój pogląd, więc sobie zacznijmy tak, zrobimy coś takiego.
Mhm.
E, mniej więcej przedstawimy swoje mniej więcej poglądy, jak to wygląda i później zobaczymy, co z tego wyjdzie i może dodamy jakiś komentarz do tego, co ludzie inni twierdzą, inni, inni ludzie dodają, bo z tym mam największy problem.
Jasne. No, w ogóle witam wszystkich jak zawsze, bo już tak, już tak z marszu już przechodzimy do tej rozmowy, rozmawiamy po raz, po raz któryś, dobrze nam się gada, dobrze się znamy, więc, więc po prostu lecimy.
No, siema. <laughs> Tak.
Dobra, więc aborcja, tak właśnie, dokładnie.
Nawet w Heroesy pograliśmy.
Ja, ja to jest do powtórzenia moim w ogóle zdaniem.
No, ja chętnie.
Może przy, przy lżejszym temacie może, ale, ale, ale ja chętnie.
Jasne, tak, bo <laughs> tam było ciężko się skupić.
To, to, to byłoby naprawdę ciężko. Mm, ale temat tak, y, aborcja. To taki leciutki temat do pogadania. <clears throat> Dobra, w kontekście tego, co się obecnie dzieje. Może ja zacznę od tego, że ja nie jestem fanem proponowanej poprawki. Nie podoba mi się ona. Uważam, że jakby tak czysto hipotetycznie miał się do tego wypowiadać, powiedziałbym, że to wcale nie jest dobry pomysł.
To może wiesz co, dla, dla, dla sprostowania możesz przytoczyć też mniej więcej, co oni proponują, bo nikt, nie, nie, nie wszyscy tam.
Ma... Mhm. Tak, usunięcie wyłącznie, usunięcie zapisu, który zezwala na aborcję w przypadku nieodwracalnego uszkodzenia płodu lub choroby, lub ciężkiej choroby.
Mhm.
I tyle, w sensie, jeżeli ktoś się boi, że o, teraz matki będą musiały, nie wiem, rodzić przy zagrożeniu życia czy coś takiego, nie, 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 nic takiego ten przepis nie, nie zmienia, nie, nie wprowadza całkowitego zakazu aborcji czy coś takiego, tylko ta propozycja dąży do usunięcia tej jednej dodatkowej możliwości, która zezwala na aborcję w przypadku mm, ciężkiego, nieodwracalnego uszkodzenia dziecka. I tak, tak jak mówiłem, ja nie jestem fanem tej poprawki. I wyja- natomiast na ko- na ko- i dopiero na końcu wrócę dlaczego.
Mhm.
Więc tak, ja całkowicie sobie zdaję sprawę, że aborcja to jest y, trudny temat. I no, z wielu, wielu różnych przyczyn, potwornie.
Cholernie trudny temat.
Tak, i ja nie chcę wchodzić tutaj absolutnie w, w spory filozoficzne i tak dalej, i tak dalej, bo to, to, to nie o to chodzi. W sensie wydaje mi się, że ten, ta dyskusja nie musi do niej się degenerować. Na, natomiast dla, i rozumiem też, jeżeli ktoś na przykład ma wątpliwości, czy, czy należałoby nazwać, przyznać, przyznać, czy należałoby uznać, że człowiek kilkutygodniowy zaraz po poczęciu ma godność ludzką, prawda? Ponieważ, ponieważ rzeczywiście no jest to faktycznie organizm bardzo prosty jeszcze, jest to człowiek na bardzo wczesnej fazie rozwoju i rozumiem, że tutaj są niejasności. Ja mam swoje opinie na ten temat oczywiście, inni mają inne, i, ale rozumiem, że tutaj są, że tutaj są niejasności. Natomiast wydaje mi się, że nie ma niejasności, że takim, że, że osobą, przy której przynależy się godność, jest człowiek, który ma na przykład dwadzieścia dwa tygodnie, gdzie wiemy już, że czuje ból mniej więcej w tym okresie, wiemy, że ma wszystkie narządy, wiemy, że, się, że reaguje na bodźce z zewnątrz, jest już przyzwyczajony do swojej mamy, również do innych ludzi z zewnątrz czasem, prawda? Więc wydaje mi się, że nie ma tutaj y, jakiejś szczególnej, y, szczególnego dyskusji, czy to jest osoba. Tymczasem obecnie y, jest właśnie przepis, który zezwala na zabicie takiej osoby, jeżeli, jeżeli da się, jeżeli się wykaże mm, nieodwracalne, ciężkie uszkodzenie lub chorobę. I ponieważ to jest w, w polskim prawie, o ile dobrze zrozumiałem, to nawet nie jest do końca sprecyzowane, który to jest tydzień, tylko dopóki nie jest w stanie przeżyć y, poza organizmem matki.
Mm.
W ogóle pomijam fakt, że to jest kwestia umowna, prawda, no bo co to się decyduje się, kiedy się przyznaje prawo do życia na podstawie, w sensie jak się te- technologia rozwinie bardziej, to będzie wcześniej prawo do życia, no takie trochę to jest dziwne.
Mm.
I natomiast chodzi o to, że w takich sytuacjach, wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest, nie pamiętam jak się to schorzenie nazywa, ale jest takie schorzenie, że, że dziecko nie ma czaszki. I wiemy, że ono umrze. Nawet jeżeli się urodzi, to wiemy, że ono umrze zaraz po porodzie. I są takie przypadki, są takie schorzenia, gdzie wiedza medyczna na, na nasze najlepsze możliwości sugeruje, że to dziecko, nawet jeśli przeżyje poród, to umrze w cierpieniu w najbliższych, w najbliższym tym. I co zrobić w takiej sytuacji? Nie wiem. I jeżeli ktoś sugeruje, że w takiej sytuacji mniejszym złem, ponieważ tutaj nie ma, tutaj nie ma dobrego wyjścia w takiej sytuacji, prawda?
Mm.
Jeżeli jest taki przypadek, taki skrajny, specjalnie taki skrajny wybieram. Bo y, ja się zgadzam, że w takich sytuacjach nie ma dobrego wyjścia. Jeżeli ktoś y, mówi, że w takiej sytuacji lepiej byłoby zabić to dziecko teraz, Ponieważ ono i tak umrze, a w ten sposób umrze być może mniej boleśnie, być może oszczędzi się również cierpienia dodatkowego jego bliskim. To ja nie wiem, jaka jest poprawna odpowiedź na to pytanie i jestem całkowicie, w sensie ja, ja nie mówię, że ja bym tak zrobił czy coś takiego, natomiast jestem otwarty całkowicie na stwierdzenie, że w takich sytuacjach na przykład rząd nie powinien determinować, co powinno się zrobić i że należy tą decyzję zostawić, ponieważ tutaj mamy dosyć, tak czy siak będzie tragedia, nie ma, nie ma wyjścia. Pytanie będzie jaka i być może Być może to nie powinno być w takich sytuacjach regulowane. I ja rozumiem, że to jest potwornie ciężka sytuacja i no i właśnie. Natomiast taką sytuacją nie jest zespół Downa. Zespół Downa to nie jest sytuacja, w którym dziecko urodzi się i zaraz umrze albo będzie horrendalnie cierpiało przez całe życie. To nie jest taka sytuacja, a obecna ustawa i przynajmniej jej interpretacja powszechna zezwala na zabijanie dzieci z zespołem Downa w około dwudziestego, dwudziestego drugiego tygodnia, jeżeli zostanie to wykryte. I tak jak mówiłem, myślę, że nie ma żadnych szczególnych podstaw, by wątpić, że w tym wieku to jest osoba.
Mhm.
I na jakiej podstawie mielibyśmy zakładać, że moralnym jest w jakiś sposób pozbawienie życia tej osoby tylko na zasadzie takiej, tylko na podstawie tego, że jest ona intelektualnie upośledzona. Ponieważ to jest upośledzenie intelektualne, to jest choroba.
Mhm.
Natomiast te osoby przecież wielokrotnie, jest, jest bardzo wiele, szerokie spektrum zespołu Downa, prawda? Te osoby dokładnie, niejednokrotnie przecież mogą funkcjonować w społeczeństwie.
Tak jak autyzm.
Oczywiście nie tak jak ludzie zdrowi, ale mogą mieć pracę, mogą, mo- mogą nawet takie przypadki są, oczywiście mogą pro...
Mogą mieć własny biznes. Znam przy, przypadek jakby dwóch braci z zespołem Downa, którzy założyli własną pizzerię, która jest dosyć dobrym biznesem dla nich.
Mhm. Dokładnie, w sensie ci ludzie mogą normalnie, w sensie trudniej niż reszta, oczywiście, ale mogą żyć, mogą być szczęśliwi. I, I to jest trudne, na pewno to jest trudne wychować takich ludzi i to jest obciążenie na pewno dla rodziców, na pewno do pewnego stopnia dla społeczeństwa również, tak, ale to nie jest argument w żaden sposób, żeby ci ludzie mieli odbierane prawo do życia tylko dlatego, że są chorzy, że mają problem, że, że będzie im trudniej w życiu, że nie wpasowują się do panujących norm, do panujących standardów i to nie jest niczyja wina oczywiście, ale jeśli wychodzimy z założenia, że człowiek ma niezbywalne prawo do życia, przypominam, że póki co jednak nasze prawa w cywilizacji zachodniej wychodzą z takiego założenia, to nie mam bladego pojęcia, dla którego mielibyśmy odmawiać tego prawa ludziom tylko dlatego, że że są na, na przykład chorzy na zespół Downa.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to nie chodzi tylko o zespół Downa, jest szereg schorzeń, które są naprawdę, w sensie można powiedzieć, że są, znaczy, no, są to schorzenia nadal poważne, ale nie, nie skończą się one tragiczną śmiercią w męczarniach, ani nic takiego. I natomiast pytanie, gdzie ta granica na przykład powinna być, to jest, ja tego nie powiem, bo nie jestem lekarzem i absolutnie nie, nie, nie próbuję, <laughs> nie próbuję wstawiać się w taki, w takiej postawie, dlatego też, tak jak powiedziałem na samym początku, Mając to wszystko na uwadze, co w tym momencie powiedziałem, uważam, że tego prawa w tym momencie, w tej formie, jak zostało to zaproponowane, nie powinno być to zmieniane.
Tak.
Z tego powodu, że po pierwsze jest ten przypadek, który mówiłem na początku, tych rzeczy, które są naprawdę tragiczne. Ta, takich przypadków są pojedyncze przypadki, ja to rozumiem, prawda? Ale, ale rozumiem, że może być tutaj pewna niejasność. A druga kwestia jest taka, celem jakichkolwiek zmian w tym temacie nie powinno być ustanowienie prawa takiego, żebyśmy się dobrze czuli, tylko w moim prywatnej ocenie głównym, głównym celem powinno być ustanowienie prawa, które spowoduje, że nie będzie się zabijało dzieci z zespołem Downa. To jest, powinno być, że, że dzieci z zespołem Downa nie będą umierały w momencie, kiedy mogą mieć życie jakieś i, i być może i, i, i tak dalej.
Mhm. Tak.
I wydaje mi się, że wprowadzenie takiej ustawy wcale nie spowoduje, że będzie się zabijało mniej dzieci z zespołem Downa, bo wycieczka na Czechy kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. I po prostu to nie jest, wydaje mi się, obawiam się, że to nie jest dobry krok do rozwiązania tego.
Mhm.
Wydaje mi się, że lepiej byłoby najpierw y, stworzyć, poprze- poprzedzić to po prostu zmianami w społeczeństwie jakimś, w sensie, y, y, bo ludziom nadal, nadal się wydaje, że dziecko z zespołem Downa to jest katastrofa być może dla ich życia, czy coś takiego i ja nie, wy-, ja, oczywiście to jest wszystko trudne, ale być może lepiej najpierw stworzyć warunki, w których to nie będzie takie trudne dla tych ludzi, a potem być może, jeżeli się okaże, że, to, że ludzie po prostu już przestaną się tego tak strasznie bać na przykład, to, to tak hipotetyzuję oczywiście, to w sensie, bo można powiedzieć, że to są fantazje, tak, ale, ale być może w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat udałoby się doprowadzić do sytuacji, gdzie ludzie z zespołem Downa byliby traktowani po prostu jako, no, no okej, no są to osoby, które potrzebują dodatkowej opieki na początku życia zwłaszcza, ale, ale, ale powiedzmy być może jako społeczeństwo nasze na to stać, żeby, żeby takimi osobami się bardziej zaopiekować. Że, żeby dać jakieś dodatkowe ulgi dla rodziców takich dzieci, cokolwiek, prawda?
Mhm.
W jaki, w jaki sposób, to jest osobny temat. I, i, tak jak mówię, to jest osobny temat. Natomiast wydaje mi się, tak jak mówiłem, że zmiana tego prawa w tym momencie wcale nie sprawi, że mniej ludzi z zespołem Downa będzie umierać, a dodatkowo niepotrzebnie napędza konflikt. No bo patrzmy to, co się nadzieje w tym, tym, w tym momencie w internecie. Ludzie krytykują w ogóle nie te rzeczy, które mają być wprowadzone.
Tak, no właśnie.
W ogóle pomijam już nawet fakt, że ta, ta ustawa nie będzie wprowadzona. W sensie nie ma takiej możliwości, PiS tego nie zrobi i w sensie wystarczy sobie po, po tak mi się wydaje, nie wiem, ale wydaje mi się, że nie ma, że nie ma co, nie ma coś, że nie jest to realne zagrożenie i, i, i tak mi się po prostu zdaje. No, no, już mniejsza o to dlaczego, ale po prostu w sensie tyle razy tego nie zrobili, nie wiem dlaczego teraz mieliby to zrobić i tak jak mówiłem wcześniej, oni nie mieli wyjścia, musieli teraz to zrobić, ponieważ to jest projekt obywatelski i oni się zobowiązali, że do pół roku będą rozpatrywać te projekty obywatelskie, teraz wpływa to pół roku. No musieli to zrobić, nie, nie, nie mieli wyjścia. I kończąc to wszystko, ja się jak najbardziej zgadzam z tą tezą, że należy takie działania podjąć, jeżeli tylko ktoś jest tym zainteresowany, <laughs> jeżeli ktoś nie jest, to być może powinien zacząć, żeby zabijano jak najmniej dzieci z zespołem Downa, albo najlepiej w ogóle, ale jednocześnie uważam, że zmiana tej ustawy nie będzie dobrym środkiem do tego. Uważam się, że może mieć wbrew pozorom długotrwa-, w długotrwałej fazie dokładnie odwrotny skutek, ponieważ no, nie sądzę, aby ona faktycznie uratowała życia, ponieważ, to mówię, wycieczka na Czechy, czy do Niemiec, czy gdziekolwiek, nie jest w tym momencie problemem dla ludzi w żaden sposób. I, a dodatkowo dokładając do tego systemu, który i tak to jest trudna decyzja dla ludzi, prawda, i tak dalej, dodatkowo dokłada, dokładać do tego klocek w postaci, no bo ten klocek zostanie sprzedany propagandowo jako rząd cię uciska i zabrania ci coś tamtego i twoje życie będzie piekłem, jeśli tylko, jeśli tylko się zdecydujesz na to dziecko, no to w sensie wydaje mi się, że to miało po prostu, że będzie miało to dokładnie odwrotny skutek od zamierzonego i tyle.
Mhm. No, to w miarę się zgadzamy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia. <laughs> Nie, e, znaczy w, w większości nawet nie, nie mogę wychwycić rzeczy, w której się, byśmy się nie zgadzali. Na pewno fakt, że ludzie krytykują nie to, co powinni krytykować w tym momencie. Ogólnie jakby debata wokół aborcji jak najbardziej spoko, w tym, ale natomiast na ten moment, na tą rzecz, na tą aferę, która się teraz jakby, jakby dzieje, ludzie dopowiadają sobie rzeczy, które niekoniecznie muszą być dopowiadane akurat na tą debatę, na tą rzecz, która się akurat została zaproponowana.
Mhm. Mhm.
To, co zauważyłeś, że główny problem polega w braku precyzyjnego jakby określenia, o co chodzi, bo wady płodu możesz, kurde, rozpatrywać na szerokie spektrum. Tak podobnie jak, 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 jak zespół Downa, ale to zostawmy w spokoju.
Mhm.
Wadę płodu i teraz mamy wady płodu, które jakby gwarantują śmierć dziecka i niebezpieczeństwo dla matki. Mamy wady płodu, jak na przykład brak nogi albo nierozwinięte palce, sklejone palce.
Tak.
No to, to, to są wszystko wady płodu.
Czytałem ostatnio posta z jakiegoś sprzed dwóch lat, yy, mówię, to jest post w internecie, więc no w sensie bierzcie to pod uwagę, że to jest tylko to, prawda?
Mhm.
Gdzie jakaś matka się właśnie narzekała właśnie, że, że jej dziecko urodziło się, że, że lekarz podobno zataił informację na temat choroby, choroby jej dziecka i jej dziecko urodziło się z wodogłowiem i z niedorozwojem lewej ręki. I, i, że, i, że, i, że, że, i że żądała w sensie, no, że, że gdyby mogła, to by usunęła to dziecko, w sensie, ale w sensie, serio?
Mhm.
No w sensie, to, to wodogłowie jest przecież zaleczalne, a no Boże święty, no nie do, lewej ręki nie ma człowiek, no w sensie, no to jest nadal, no nie, nie rozumiem.
Mm. A jak ktoś traci lewą rękę w czasie swojego życia, to trzeba go zabić w tym momencie?
No nie, na przykład. No, no właśnie, no w sensie, w sensie odchodzimy, mam wrażenie, kulturowo, od, yy, odchodzimy od takiego aksjomatu, że człowiek, nieważne jak byłby, jak mógłby się wydawać, że tak powiem, nawet niepotrzebny czy odstający, to i tak jest ważny. A wydaje mi się, że to jest, że to jest ważna rzecz, o której po prostu powinniśmy, powinniśmy pamiętać.
Mm. I I tutaj prawie, że możemy zakończyć jakby tą część aborcji, bo może wejdziemy sobie na inną część, troszeczkę bardziej skomplikowaną, ale a odnośnie właśnie tej części politycznej, tej, która się właśnie dzieje, że raczej nie wszyscy się zgodzą, bo niektórzy twierdzą, że na przykład, o, to chciałem dodać na samym początku podcastu, bo to są te komentarze, które prawdopodobnie się pojawią.
Mhm.
Spotkało się dwóch facetów, aby rozmawiać o interesie kobiet.
Tak, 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 tak.
<laughs> To, to, jak, jak się pojawi taki komentarz, to pamiętajcie, że ja go przewidziałem jeszcze zanim się pojawił. Ponieważ poniekąd jest to prawda. Główne, jakby, głównymi tutaj osobami, które, które się wypowiadają na ten temat, to są mężczyźni. I, i, i z tym się robi też dużo, dużo problemów poniekąd, bo mężczyźni każą kobietom rodzić. Bo, bo chodzi mi, mówię tylko tutaj, wiesz o co mi chodzi.
Wie, wiem, o co ci chodzi, ale się całkowicie w sensie uważam, że to, to tak, po pierwsze, często się wypowiadają to mężczyźni, tak, bo w internecie na tematy polityczne częściej się wypowiadają mężczyźni, ponieważ, no bo się częściej mężczyźni tym interesują, takie są fakty, no przykro mi, że jak się patrzy na przekrój zainteresowań przez społeczeństwo, to mężczyźni się częściej interesują dziedzinami kompetytywnymi, takimi jak polityka, więc to nie jest nic dziwnego.
No. Tak. Mhm.
A to, to, jest, to jest najgorszy argument, jaki można zastosować, że spotkało się dwóch facetów. Jeśli gadamy głupoty, to skrytykujcie nasze argumenty, a nie atakujcie nas ze względu na to, kim jesteśmy.
O, dwóch facetów.
Ponieważ... Yy, tak, w sensie nie dyskredytujcie, w sensie, bo zaryzykuję stwierdzenie, że będą to osoby, które raczej się określają na spektrum politycznym jako postępowe slash lewicowe, jakkolwiek to rozumiane.
No, no, no. Tak.
Naprawdę chcecie dyskredytować czyjąś opinię na podstawie tego, jaki się urodził?
To dodajmy do tego dwóch białych facetów.
Jeszcze dwóch białych facetów, tak? Najgorzej po prostu. I hetero jeszcze, to najgorszy, najgorszy po prostu.
I jeszcze hetero. Uuu, koniec.
Nie, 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 w sensie no, my się śmiejemy, ale jeśli gadamy od rzeczy, proszę skrytykować nasze poglądy, a nie doczepiać się do tego, kim jesteśmy, ponieważ nie mamy na to wpływu, tacy się urodziliśmy.
Mm. Tak jakby się czepiać dwóch facetów lub dwie osoby gadają o religii, którzy nie mają wykształcenia filozoficznego. <laughs>
Na przykład, na przykład.
Odnoszę się do pewnej rzeczy. Dobra, nieważne. W każdym razie, yy, właśnie tutaj istnieje ten cały problem i większość z nas może się raczej zgodzić z tym, że, że, że osoby z zespołem Downa mają prawo do życia tak jak i osoby bez zespołu Downa. I, i jest to choroba, z którą można żyć, nie powoduje żadnej, żadnego ryzyka dla, dla matki i faktycznie jest, wychowanie tego dziecka jest utrudnione, ale bądźmy szczerzy, nieraz rodzą się dzieci, których wychowanie jest strasznie trudne. Z różnych powodów.
To prawda?
Mogą mieć inne, mogą mieć autyzm później, albo mogą mieć inne problemy psychiczne, których nie da się wykazać dzięki testom przed porodem. Więc no, tutaj jest... Niektórzy powiedzą, że kim ty jesteś lub kim ja jestem, aby, aby decydować za taką osobę, czy chce to dziecko wychować, czy nie. Pytanie brzmi, czy to dziecko może być oddane do adopcji. Nie wiem, czy, czy coś takiego może być. Że no to, to proszę bardzo, macie problem rozwiązany.
Oczywiście, że może być.
Jeżeli nie chcecie wychować tego dziecka, możecie zrobić to jak inne osoby, które oddają dzieci do adopcji. No, wydaje mi się, że tutaj akurat się zgodzimy, tylko brakuje precyzji w tej, w tej ustawie czy w tej propozycji.
Tak, to znaczy gdyby na przykład chciano, to, ale ponownie, nawet gdyby powiedzmy ta, <laughs> no nie wiem, gdyby, gdyby, ta, gdyby ta ustawa brzmiała, że nie można usuwać ciąży, gdyby do, dodano tam po prostu dopis za wyjątkiem zespołu Downa, także można za wyjątkiem zespołu Downa, to tak, tak jak powiedziałem, obawiam się, że wcale nie miałoby to dobrego skutku.
Mhm.
W sensie, i, i, no wyjaśniałem całe, na początku, jakie mam, jakie mam stanowisko na, na ten temat, ale po prostu obawiam się, że y, bo w tym momencie jest silna medialna, że tak powiem, narracja y, naciskająca, że wszelkie tego typu zmiany są właśnie wymierzonym w czyjąś wolność, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Że wolność kobiety się zostaje naruszona, ale nikt nie mówi o tym, że pięćdziesiąt procent tych zabijanych dzieci to też są kobiety, tak? I ich wolność już jakoś, nie, nie wiem, w sensie...
Tak. Uuu, tutaj kij w mrowisko teraz <laughs> wsadzasz.
No, no... Nie, w sensie, w sensie bo ludzie, którzy mają, ludzie, którzy zadają pytania, czy mamy prawo o decydowaniu, czy ktoś chce tego dziecka, czy nie, państwo powinno, jeszcze ja wyznaję taką zasadę, że państwo powinno stać na, spraw- na, na straży praw i życia obywateli, ludzi, którzy, którzy, bo państwo jest, jest po to, żeby bronić właśnie praw, pra, praw ludzi, którzy, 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 się, którzy w nim zamieszkują i nie widzę, dlaczego to nie miałoby być rozszerzone na, na osoby, które w tym momencie są jeszcze zależne bardziej od rodzica, od matki, niż po porodzie, ponieważ to jest, a, że to jest byt zależny.
Mm.
Po porodzie to też jest byt zależny. Przez pierwsze x lat. Niektórzy do końca <laughs> życia są bytem zależnym od mamusi, tak?
Te.
W sensie i ponownie.
A tu akurat wina mamusi pewnie.
Często tak. I ponownie, ja rozumiem, że może być dyskusja na temat pierwszych tygodni ciąży i nie o to, to jest osobna dyskusja, ale w momencie taka ustawa jak dzisiaj jest, prawda, która pozwala, yy, no mówię, na zabijanie tych dzieci w, w takim momencie ciąży, gdzie już naprawdę nie ma wątpliwości, że to jest osoba, no to no nie będę się powtarzał, ale, ale rozumiecie problem, mam nadzieję.
Tutaj raczej jest już pełna, pełna zgodność.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.